Damian, przede wszystkim witam w GKS-ie Katowice. Jak zareagowałeś na wieści, że możesz dołączyć do naszego klubu?
No nie ukrywam, że od razu miałem tylko i wyłącznie pozytywne odczucia, kiedy usłyszałem o zainteresowaniu GieKSy. Powiem tak, no działo się to bardzo dynamicznie, bo dosłownie w parę dni to wszystko dograliśmy, więc no nic, ja się tylko i wyłącznie bardzo cieszę, że mogę być częścią GieKSy i mam nadzieję, że przyniosę całemu klubowi, jak i kibicom tylko i wyłącznie powody do uśmiechu i że będę pomagał w osiągnięciu ambitnych celów całemu klubowi.
Za tobą rok w piłce węgierskiej. Jak go ocenisz z perspektywy doświadczenia, które zdobyłeś?
No na pewno możemy powiedzieć, że to doświadczenie zebrałem dosyć duże, bo było wiele po prostu sytuacji w tym minionym roku w Újpeście, gdzie występowałem, więc był to na pewno wartościowy rok dla mnie. Dużo się nauczyłem, też zobaczyłem zupełnie inną ligę, zupełnie inną otoczkę wokół ligi, więc tak jak powiedziałem, jest to bardzo, bardzo wartościowe doświadczenie.
Miałeś okazję śledzić podczas gry na Węgrzech Ekstraklasę i GKS Katowice?
No tak, ja można powiedzieć, że jestem troszeczkę takim fanem Ekstraklasy, bo będąc na Węgrzech, no to naprawdę bardzo, bardzo często śledziłem nie tylko losy GKS-u, natomiast starałem się oglądać też inne mecze, więc można powiedzieć, że można wyjechać z Ekstraklasy, ale ta Ekstraklasa cały czas w środku we mnie była i cały czas budziła ogromne zainteresowanie. Tak jak wspomniałem, no, niesamowity rozwój przez ten ostatni czas, jaki nastąpił w Ekstraklasie. No to można powiedzieć, że ten powrót nie dość, że jest do świetnego klubu z bardzo bogatą historią, no to do kolejnej, jeszcze lepszej, można powiedzieć, wracam ligi, więc dla mnie to tylko i wyłącznie powód do dumy, że GKS był tak zdeterminowany, żeby mnie pozyskać, no i ja z tego miejsca mogę tylko i wyłącznie podziękować dyrektorowi, trenerowi i całemu klubowi, że wykazał to zainteresowanie i że tu mogę być.
Wchodzisz do nowej szatni, zupełnie nowej szatni, czy znasz jakieś twarze właśnie z szatni GKS-u?
Nie no, oczywiście znam kilku chłopaków, praktycznie większość Ze wspólnych meczów przeciwko sobie, natomiast znam Mateusza Wdowiaka czy innych zawodników, z którymi mogłem nawet występować w kadrach młodzieżowych reprezentacji Polski, więc wydaje mi się, szczególnie patrząc na to, jaką szatnią jest GKS, bardzo dużo polskich zawodników, ale też zagranicznych, którzy pokazują dużą jakość, więc mam nadzieję, że to wejście do szatni będzie bardzo, bardzo łatwe dla mnie i będę po prostu mógł razem z nimi osiągać tutaj cele, które na pewno są bardzo ambitne.
Już na koniec, jak pierwsze wrażenia z areny Katowice?
Nie no, wrażenia są niesamowite. Nie ukrywam, że dyrektor, przedstawiając mi cały obiekt i jeszcze wcześniej, jak mieliśmy kontakt na zdjęciach, no to robi wrażenie, cała infrastruktura wewnątrz czy wokół stadionu, no to jest, można powiedzieć, top europejski, niczego tutaj nie brakuje, więc dla mnie to tylko i wyłącznie przyjemność, że mogę tutaj być, że będę mógł występować na tak pięknym stadionie, przy tak wspaniałych kibicach, jakich GieKSa posiada, więc no nie mogę się już doczekać pierwszego meczu i mam nadzieję, że z moją osobą będą się kojarzyły tylko i wyłącznie pozytywne emocje kibicom, ale i nie tylko.